Większość z was pewnie gra kiedyś w gry trzy D, pewnie też graliście kiedyś w gry dwa D, ale zastanawialiście się kiedyś, jakby wyglądała gra jeden D? Widzicie, też zadałem sobie kiedyś to pytanie jakoś mniej więcej po tym, jak wciągnąłem dwie kreski mąki Basi. To jest obiekt trzy D, ma on oś X, Y oraz Z. Jeżeli wytniemy idealnie płaski kawałek obiektu trzy D, dostaniemy obiekt dwa D. Ma on już tylko osie X oraz Y. Analogicznie obiekt jeden D to będzie taki odcinek obiektu dwa D, że będzie idealnie płaski i będzie miał tylko oś X. Jest tylko jeden problem. Będzie on niewidzialny. Twój monitor jest powierzchnią dwa D. Nie jesteśmy w stanie narysować na powierzchni dwa D czegoś, co ma tylko szerokość, a nie ma wysokości. No po prostu nie będzie tego widać. Tak samo jak nie jesteście w stanie stworzyć obiektu dwa D w prawdziwym świecie trzy D. Nawet kartka papieru ma jakąś szerokość, jest ona po prostu bardzo, bardzo, bardzo cienka. Żeby rozwiązać to, że naszej gry po prostu nie będzie widać, będziemy musieli jej nadać jakąś sztuczną wysokość. To oznacza, że cała logika gry, jej mechaniki i tak dalej, dalej będą odbywać się tylko na osi X. My po prostu rozciągniemy ją tak, żebyśmy mogli cokolwiek zobaczyć. Skoro wiemy, jak gra miałaby wyglądać, musimy tylko wymyślić, jak miałaby działać. W sensie większość gier opiera się na skakaniu, a my nie do końca możemy to zrobić bez osi Y. Nasz gracz może chodzić w lewo i w prawo i to w sumie chyba wszystko. <laughs> Nie pozwala to na wiele mechanik. Nie wiedziałem, co zrobić, a jak mówi stare przysłowie, jeżeli nie wiesz, co zrobić, popadnij w alkoholizm. Wow, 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 czy wy to widzieliście? Obserwując walkę w barze możecie zauważyć, że wszystko odbywało się tylko na jednej osi.
What the hell, to znaczy, że ta walka była jeden D, czy wy to rozumiecie?
Jedyne, co się liczyło podczas tej walki, to pozycja na osi X, czy ktoś jest na lewej, czy na prawej. To, czy jest na górze, czy na dole, nie miało znaczenia, bo wszyscy byli na tej samej podłodze.
Tej.
Yy, co prawda, jeden z tych ziutków raz na jakiś czas podnosił nogę, ale to tylko dlatego, że nie znalazłem lepszego zdjęcia na stoku. Tego typu walkę możemy zaimplementować do naszej gry jeden D. Wystarczy, że zamienimy tych pięknych kawalerów na prostokąty. I to właśnie zrobiłem. Ten prostokąt na samym środku to jest nasz gracz.
Ale o nie, w jego kierunku zmierza inny prostokąt. Co on teraz zrobi? Jak on się obroni?
A no tak, użyję swojego pistoletu, który cały czas miał. Po prostu nie było go widać, bo wszystko w tej grze musi być pierdolonym prostokątem.
Miał.
Ale z takim systemem walki nasza gra będzie niesamowicie prosta. No musimy to jakoś zmienić, żeby sprawić jakieś wyzwanie graczowi. Dlatego poza czarnymi prostokątami, które będą nas atakować, będą nas atakować również czerwone. Czym one się różnią? Absolutnie niczym. Ale żeby je zabić, potrzebujemy innego koloru amunicji. Do czerwonych prostokątów strzelamy czerwoną amunicją, a do czarnych czarną. Jeżeli użyjecie złego typu amunicji, ta się odbije i dostaniecie obrażenia. W taki sposób nie można po prostu strzelać na pałę we wszystkich kierunkach. Dobra, pora zrobić pierwszy oficjalny test gry jeden D. Generalnie, żeby zabić ich, to wiem, że chyba trzeba pięć razy ich strzelić i trzeba uważać, żeby nie strzelić za wiele razy, żeby przypadkiem nie trafić o innym kolorze przeciwnika. Na razie idzie spoko, oni z każdym e, kolejnym pojawieniem się przyspieszają, więc będzie trochę ciężej. A my jako gracz mamy chyba trzy życia. Możemy się trzy razy z nimi zderzyć albo żeby pocisk się w nas odbił. O, no właśnie. Zobaczcie, jak daleko da się w ogóle zajść fizycznie. W pewnym momencie przeciwnicy będą tak szybcy, że już nie będzie dało się e, dojść dalej. Jestem ciekawy, jak głęboko w grę to będzie. Póki co wciąż jesteśmy to w stanie przetrwać, ale oni są już serio szybcy. Trzeba bardzo szybko klikać.
Oj, uderzyło nas raz. Uderzyło nas, oj, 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 nie. Okej, okej, okej. Ta gra była ok. Ale nie było to nic wyjątkowego. Szczerze mówiąc, myślałem, że jest to wszystko, co jest możliwe do zrobienia z perspektywą jeden D. Że nie ma już wiele innych opcji na gameplay, no że po prostu wszystko jest wyczerpane. Ale nagle na coś wpadłem. My jako ludzie żyjemy w świecie trzy D. Otaczają nas rzeczy trzy D. No wszystko jest trzy D. Poza naszym wzrokiem. Nasze oczy widzą świat w dwa D. Wszystko, co widzimy, da się przedstawić na płaskiej powierzchni dwa D. Obraz kamery, który widzicie, jest dwa D. Mimo że ja jestem istotą trzy D. Nie jestem animacją komputerową naprawdę. Także skoro obraz widziany przez istotę trzy D jest dwa D, to analogicznie obraz widziany przez istotę dwa D będzie jeden D. Używając widoku jeden D jesteśmy w stanie pokazać, co widziałaby istota dwa D. Jak widziałby świat Mario, czy Pac-Man, czy jakakolwiek inna gra dwa D istnieje. Na pewno nie widzieliby go tak z boku, jak jest to przedstawione w grach, ponieważ jakby oczy mają gdzie indziej. Widzieliby go, używając swoich oczu, z perspektywy pierwszej osoby. Widzieliby to, co jest przed nimi, ale nie widzieliby samych siebie. Także zaimplementowałem tego skurwysyna. Potrafi on chodzić do przodu oraz obracać się lewo-prawo. Jest to istota dwa D, bo może iść do góry, może właśnie chodzić w lewo i w prawo. Jest oś X oraz Y. Aby pokazać, co widziałaby z pierwszej osoby, musimy zasymulować pojedyncze promienie światła, które trafiałyby do oczu tej istoty. I użyjemy do tego raycastingu. I ja nie mogę, to było dużo matematyki. Na ekranie możecie zauważyć pole widzenia gracza. Gracz widzi ścianę, ale już nie widzi tego, co jest za nią. Dosyć logiczne. Na podstawie długości promieni możemy określić odległość danego punktu od gracza. Im dalej będzie jakiś punkt, tym zrobimy go ciemniejszego, aby dodać jakiejś takiej większej głębi do obrazu. Teraz wystarczy, że to wszystko namalujemy i voilà! W taki sposób widziałaby świat istota dwa D. Na początku przemieszczanie się po tym terenie dwa D w perspektywie jeden D jest serio ciężkie, ale po pewnym czasie jesteśmy w stanie się do tego przyzwyczaić. Ale wy, patrząc na to, pewnie nawet nie macie pojęcia, co się dzieje. Tutaj macie widok z perspektywy jeden D w tle widoku dwa D. No i jest to dużo bardziej przejrzyste. Ale nie po to tworzyłem widok jeden D, aby każdy musiał grać z włączonym widokiem dwa D, to trochę mija się z celem. Więc usiadłem jeszcze trochę nad kodem i stworzyłem nową, lepszą wersję tego samego. Dodałem te pionowe paski i zmieniłem zasięg zaciemniania, dzięki czemu można zauważyć teraz faktyczną głębię, której wcześniej kompletnie nie było widać. Momentami ta gra wydaje się aż być trzy D. Jedyne, czego jej brakuje, to perspektywy. Mianowicie w perspektywie trzy D rzeczy, które są bliżej, są większe od rzeczy, które są dalej. Chyba każdy to wie. A więc wystarczy, że zmienimy wysokość linii w perspektywie jeden D, aby otrzymać grę Wolfenstein trzy D. Ta sama technika, której my używaliśmy, aby zamienić grę dwa D na grę jeden D, była użyta trzydzieści lat temu, aby zamienić grę dwa D na grę trzy D. E, I sterujesz normalnie w W A D.
Nie będę kłamał, nie rozumiem, co się dzieje. Ja nie wiem, co się dzieje, to jest jak...
E, ono obróć się trochę, obróć się trochę w prawo, obróć się w stronę ciemności. Nie, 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 nie tutaj, nie tutaj. Obróć się, o, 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 to i kliknij W. Trzymaj W, aż coś...
O kurwa. Przepraszam, że przeklinam, ale fajne. Yo, ej, to jest... Yo!
Ale fajne. Ej, to jest... Yo! I to jest silnik trzy D normalnie zrobiłeś. Jaki ziom.
No właśnie, nie, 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 słuchaj, to jest jeden D.
What? Nie no, mam, mam...
To jest jakby, to jest jakby, to jakby widziała świat istota dwa D.
No tak. Nie. Co? Ale przecież my widzimy w dwa D, jako ludzie. Dobra, wiem, czy idę do przodu, bo mi się portal
No tak, i jakby jesteś w świecie trzy D i widzisz świat w dwa D. Więc oni żyją jakby w świecie dwa D i widzą świat w jeden D. Właśnie, spróbuj nie wchodzić w ściany, bo zapomniałem dodać kolizji do tej gry. Ale jakby...
Pierdol się.
<laughs> Nie wchodź w ściany, kurwa.
Czemu to jest tak ciemno, jak w dupie?
E, bo jak nie jest bardzo ciemno, to nie da się nic rozpoznać, co się dzieje na ekranie. Bo nie ma żadnej głębi, bo jakby są same prostokąty na całą wysokość, nie?
A, okej. A, dobra.
Ale żeby zamienić...
To co ja mam robić?
Nic.
A, dobra.
<laughs> Znaczy, to jakby twoim celem było dojście do takiego na koniec labiryntu.
<chuckles> Nie no. Ale to ja gdzie widzę, że jest koniec labiryntu?
Będzie inny kolor ścian niż wszędzie indziej.
Ej, ale bardzo fajnie. Tu dużo matmy było w tym?
W chuj, w chuj matwy, no to jest koniec labiryntu. Na starcie mieliśmy typową grę dwa D, następnie pokazaliśmy wciąż tę samą grę z perspektywy jeden D, a potem z trzy D. I wydaje mi się, że ten proces był całkiem ciekawy. Jeżeli ktoś przed obejrzeniem tego filmu zapytałby cię, jak wygląda gra trzy D, odpowiedziałbyś na to bez problemu. Jeżeli ktoś zapytałby cię, jak wygląda gra dwa D, też odpowiedziałbyś na to bez problemu. Ale jak ktoś zapytałby cię, jak wygląda gra jeden D, byłbyś zdziwiony. Jest pewien eksperyment myślowy z tym związany. Wyobraź sobie koło. Ludzie wykonując go pierwszy raz mieli w głowie to i to i to, koła, które widzieli w prawdziwym życiu. Ale żadno z tych kół nie jest prawdziwym, idealnym kołem. Ludzie myśląc o kole myśleli o rzeczach, które widzieli, a powinni pomyśleć o idei koła. Nieskończonym zbiorze punktów, które są oddalone w równej odległości od środka. Takie koło nie może istnieć w prawdziwym świecie, to tylko idea. Ten sam problem nastał, jak kazano ci pomyśleć o grze jeden D, jak zobaczyłeś ten film. W przypadku gier trzy D i dwa D miałeś konkretne gry w swojej pamięci, do których mogłeś się odwołać, ale do zdefiniowania gry jeden D była potrzebna idea, definicja, której w głowie już nie miałeś. Dlatego warto czasem w życiu zastanowić się, jakich słów używamy do czego i co one właściwie znaczą naprawdę, a nie tkwić w tym, co nam się wydaje, gdyż nie zawsze nasza pamięć posiada cały obraz danej idei. Dlatego właśnie jak ktoś zaoferuje ci narkotyki, nie myśl o przypadkach śmiertelnych. Twój mózg może przecież nie znać całej definicji. Powiedz: wow, fentanyl, ale super!